Skąd się bierze to, że Nawrocki tak pięknie mówi o Trumpie, a tak źle o Niemczech na przykład? Dlaczego PiS tak robi? Dlaczego PiS oskarża Niemców o całe zło tego świata? PiS jest po prostu amerykańską partią w Polsce. I w momencie, kiedy był Biden, który dobrze chciał z Niemcami, no to to nie był problem, ale w momencie, kiedy to są republikanie, którzy idą na zwarcie i którzy wspierają tych wszystkich Google'ów i innych Facebooków, to w tym momencie mamy taką sytuację, że właśnie mamy, stąd są te wszystkie absurdalne zdania o Niemczech. Tu nie chodzi o jakąś politykę historyczną polską aż tak bardzo, mi się wydaje, to też oczywiście trzymać ludzi, wykorzystywać tą gomułkowskie jakby zagrania. Gomułka już w latach 50. zauważył, że socjalistyczna propaganda nie działa, trzeba coś innego i wymyślił polski współczesny ultranacjonalizm, którym się posługuje PiS i nie tylko niestety PiS. No i ten jednym z elementów było to, że właśnie Niemiec Polakowi bratem być nie może, mimo że niemiecko-polska granica to po pokonaniu Krzyżaków to była najlepsza granica, najspokojniejsza. Dlatego jest takie zamieszanie, że jak ktoś atakuje Unię Europejską w taki dziki, dziwny sposób, mało racjonalny, a pełen emocji, i tak wrzuca tam wszystko, co tylko może być, rosyjskie argumenty, gomułkowskie argumenty, amerykańskie argumenty, to że czasami nie wiemy, czy ten PiS służy Rosji, czy Stanom Zjednoczonym, ale w tej sprawie to jest to samo. W tej sprawie to jest to samo, bo to nie jest tak, moim zdaniem kompletnie się mylą ci, którzy uważają, że Trump jest agentem Rosji. Natomiast nie ma żadnych dowodów tak naprawdę na to, poważnych dowodów nie ma. To są fantazje, tak, ale moim zdaniem, ale Trump nie musi być rosyjskim pionkiem, żeby robić te rzeczy. On po prostu jest imperialnym amerykańskim pionkiem. On po prostu nie rozumie zalet, jakie ma Unia Europejska, czyli na przykład to, że pomogłaby Stanom Zjednoczonym w porządkowaniu świata, to Biden to rozumie, ale Trump nie. Zauważcie, jaka dziwna sytuacja. My mówimy Zachód, ale zawsze jest który Zachód? Dlaczego to zawsze jest takie rozbite? Dlaczego zawsze ten PiS tak liże Amerykanów po dupie, a jednocześnie kopie Niemców? No, po kostkach. No właśnie dlatego, bo to są partie amerykańskie po prostu i trzeba sobie jasno zdać sprawę, że nie stać nas już na takie natowstwo ślepe, że musimy być przede wszystkim Europejczykami. Są ludzie, którzy zachwalają NATO, atakują Unię Europejską, to są prawdopodobnie ludzie, którzy liżą jaja Amerykanom po prostu. Dlatego na przykład Nawrocki niektórym się może wydawać Ruskiem, on jest po prostu kundlem Amerykanów, bo dzisiaj Amerykanie nie są naszym sprzymierzeńcem, niestety. Oni nadal robią w świecie czasem jakieś fajne rzeczy, natomiast dla Europy oni już nie robią nic de facto.